Witam. To już piąty tydzień, w którym za dużo się nie działo. Był na pewno gorszy od poprzedniego. Mimo że ocena nie jest najgorsza, to tak naprawdę niewiele zrobiłem. No ale z takich ważniejszych rzeczy, no to na pewno już czuję taki nawyk do nauki angielskiego, że mi się chce to robić. Szczególnie dzięki tej stronce, którą sobie znalazłem i z której korzystam. Ona jest fajna, taka trochę wciągająca. Nadal problemy są ze wstawaniem. Nie wiem czemu, ale się budzę i no nie mogę zleźć z tego łóżka. No to jest najgorsze. Jest ciężko, bo te pierwsze tygodnie były łatwiejsze. Natomiast jest naprawdę ciężko. Nie wstałem przez cały tydzień chyba poniżej 7:30, no powinienem wstawać o 6:30. Druga sprawa jest taka, że też trochę za późno chodzę spać i to mnie później mieli. No ułożyłem sobie plan ćwiczeń z szachów, bo to było takie do tej pory niedoprecyzowane i robiłem po prostu na czuja. Teraz już w sumie wszystko mam rozpisane, co muszę zrobić po kolei, więc to też jest o wiele łatwiejsze i zrobiłem sobie też od razu tabelkę, żeby wiedzieć, co umiem, a czego nie. No i teraz będę robić tylko rzeczy, których nie umiem. Będę robić po 5 razy tego samego. No ATG System, też sobie go tam dołożyłem, parę ćwiczeń, już go nawet robiłem, także jest całkiem ok. Jeśli chodzi o angielski, no to właśnie dzięki tej aplikacji ładnie to nadgoniłem, filmy tak samo. No ale problem jest taki, że za mało robię. Trochę za dużo na YouTubie siedzę i oglądam filmów. Myślę, że to mi strasznie dużo zabiera czasu. No. Z 3 godziny to tak co najmniej myślę, że dałoby się je zamienić na coś innego. No i też stwierdzam, że te działania biznesowe, które do tej pory robię, są zbyt okrojone. A to w sumie miała być jedna z głównych rzeczy w tym projekcie, także no muszę się bardziej postarać. No i mamy podsumowanie piątego tygodnia. On nie wygląda jakoś najgorzej. Tak, on jest w sumie w środku gdzieś stawki, no tylko właśnie nie było biegania przez skręconą kostkę. Ale za to nadrobiłem treningi siłowe. No i tak jak już mówiłem wcześniej, jeśli chodzi o angielski i o filmy szachowe, tak samo zadania, no zrobiłem tego trochę ponad normę. Szkoda, że ta kostka jeszcze jest niewygojona kompletnie, no w sumie tydzień i 2 dni chyba dopiero minęło. Także no w sumie powinienem dać sobie więcej czasu. Dzisiaj już byłem biegać. Przebiegłem może 700 metrów i jest całkiem ok. Tam czuję jeszcze jakieś uciski, ale jest ok. Myślę, że jeszcze z 2-3 dni i będzie naprawdę dobrze. I tak jak mówię, największym moim problemem jak na razie to jest wstawanie i to kotłowanie się w łóżku, no bo to jest w ogóle niepotrzebne, później zamula strasznie i później się nic nie chce. No także to by było na tyle. Ja właśnie zaczynam sobie robić plan na ten tydzień. No i mam nadzieję, że w końcu zrobię wszystko w tym tygodniu, co bym chciał, co już powinno być zrobione bardzo dawno temu. Także dzięki i do następnego.